W poprzedniej lekcji powiedzieliśmy, że aby narysować wykres funkcji liniowej, mając dany jej wzór, należy znaleźć co najmniej dwa punkty należące do wykresu i przez te dwa punkty poprowadzić prostą. Spróbujmy teraz odwrócić zagadnienie. Czy potrafimy napisać równanie prostej? Równanie prostej oczywiście w postaci y równa się ax plus b w postaci kierunkowej, wiedząc, że wykres tej funkcji przechodzi przez punkty, no weźmy jakieś konkretne yy, punkty o konkretnych współrzędnych, na przykład jeden, minus dwa i punkt B na przykład minus jeden, sześć. Punkt A jeden, minus dwa znajduje się tutaj w układzie współrzędnych, minus jeden, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Punkt B leży sobie tutaj. Czyli wykres tej funkcji jest mniej więcej taki. Oczywiście do rozwiązania zadania ten wykres nie musi być tutaj rysowany, natomiast okaże się za chwilę, że będzie bardzo pomocny przy rozwiązaniu. Dlaczego? Ponieważ widzimy, że wykres leci w dół, czyli funkcja jest malejąca. Funkcja liniowa jest malejąca, jeśli a jest ujemne. Czyli po wyliczeniu a musimy dostać a mniejsze od zera. Jeśli popełnimy jakiś błąd rachunkowy i aby nam na przykład wyszło, nie wiem, trzy, to widzimy, że na pewno coś jest nie tak. Natomiast co możemy powiedzieć o współczynniku b? No, jeśli do wzoru funkcji liniowej za x wstawimy zero, to y będzie równe b. Czyli jeśli tu spojrzymy na wykres, w zerze wykres przecina oś y, no tutaj około, na wysokości około dwa. Czyli po wyliczeniu powinniśmy dostać b równe dwa, a przynajmniej w przybliżeniu równe dwa. I to są takie dwie wskazówki, które cały czas musimy mieć na uwadze, rozwiązując zadanie. Jak rozwiązać? Jak znaleźć wzór funkcji przechodzącej przez dwa punkty? No ponieważ wykres przechodzi przez punkt A, to jeśli do wzoru y równa się ax plus b za x wstawimy jedynkę, to y musi wyjść minus dwa. Czyli dostajemy równanie. Za y wstawiamy minus dwa, równa się a razy jeden to po prostu a plus b. To samo z punktem B. Jeśli, ponieważ punkt B należy również do tej samej prostej, to jeśli za x wstawimy minus jeden, no to tu będzie minus jeden razy a, dostaniemy minus a, a y ma być wtedy sześć, czyli sześć równa się minus a plus b.
Minus a plus b. Dostaliśmy prosty układ równań. Jeśli ktoś nie za bardzo radzi sobie z rozwiązywaniem układów równań, to zapraszam do lekcji o układach równań. Napiszmy ten układ równań może w tej postaci: a plus b równa się minus dwa i minus a plus b równa się sześć. Niewiadome po lewej stronie, wiadome po prawej. Niektórzy przyzwyczajeni są właśnie do, do równań, do układu równań w takiej postaci zapisanych. Mamy przeciwne współczynniki, dodajemy stronami, czyli a tutaj zlikwidują nam się, dostaniemy dwa b równa się cztery minu, sześć minus dwa to cztery. Dzielimy obustronnie przez dwa i otrzymamy b równe dwa. Dokładnie tak, jak przewidywaliśmy. Czyli jesteśmy pewni, że b z tego układu równań wyszło takie, jak trzeba. Wstawiamy teraz do któregokolwiek z równań poprzednich za b dwójkę, na przykład do pierwszego, czyli mamy minus dwa równa się a plus dwa. Wyliczamy a, czyli minus a równa się dwa plus dwa, bo ta minus dwójka przechodzi na prawą stronę, minus a równa się cztery. Dzielimy przez minus jeden, czyli a otrzymujemy równe minus cztery. W takim razie wzór funkcji jest taki. Za a minus cztery minus cztery x i za b wstawiamy dwójkę. To jest wzór tej funkcji, który tutaj, której tutaj wykres narysowaliśmy. Dwa lata wstecz chyba na maturze było właśnie zadanie tego typu, tylko tam oprócz tego, że znaleźliśmy wzór funkcji przechodzącej przez dwa punkty, mieliśmy jeszcze policzyć miejsce zerowe tej funkcji. No to gdybyśmy tutaj chcieli policzyć miejsce zerowe, to patrząc na rysunek też tutaj widzimy, że to miejsce zerowe no, około jednej drugiej będzie pewnie wynosić. Policzmy. Miejsce zerowe to taki x, dla którego y jest równy zero, czyli zero równa się minus cztery x plus dwa. Przenosimy x, cztery x równa się dwa, dzielimy obustronnie przez cztery i dostajemy, że x równa się dwie czwarte, czyli jedna druga. Tak jak przewidywaliśmy, miejscem zerowym jest liczba jedna druga. Przechodzimy do ostatniego zagadnienia. Prostopadłość, równoległość prostych, ale wcześniej jeszcze powiemy o takiej postaci, tak zwanej postaci ogólnej funkcji, która rzadko się zdarza w zadaniach, ale może się zdarzyć. Jeśli mamy funkcję zapisaną na przykład w postaci takiej, To jest tak zwana postać ogólna. To żeby coś dalej z tą funkcją działać, rysować wykres na przykład, szukać miejsc zerowych, no szczególnie mówimy tutaj o wykresie, że byłoby utrudnione rysowanie wykresu z takiej postaci, ale w każdej sytuacji najlepiej sprowadzić to do postaci kierunkowej, czyli y po lewej stronie zostawiamy, minus dwa y równa się minus trzy x minus cztery. I teraz, żebyśmy mieli postać właśnie y równa się ax plus b, no to wystarczy obustronnie podzielić przez minus dwa i dostaniemy, że y równa się minus trzy przez minus dwa to trzy drugie, bo minus przez minus to plus, dodać, bo minus przez minus też będzie plus, cztery przez dwa to dwa. No i tutaj jeszcze zgubiliśmy tego x. Y równa się trzy drugie x plus dwa. I teraz mamy już postać kierunkową. I przechodzimy do prostopadłości równoległości. Mamy tutaj w tablicach na stronie piątej yy, zapisane, kiedy dwie proste są równoległe o danych równaniach, kiedy są prostopadłe i kiedy tworzą jakiś tam kąt. Prawda? Nas interesują w zasadzie tylko te dwa stwierdzenia. Kiedy są równoległe i kiedy są prostopadłe. No weźmy na przykład tą prostą i chcemy yy, napisać równanie jakiejś prostej, której wykres jest równoległy do tej prostej. Widzimy tutaj, że proste są równoległe, jeśli współczynniki przy, przy x-ach, te a jeden i a dwa, są takie same. Czyli jeśli chcielibyśmy napisać prostą równoległą do tej, jakąkolwiek równoległą, to musimy zadbać tylko o to, żeby współczynnik kierunkowy był taki sam. I plus albo minus, tu już obojętnie sto na przykład możemy sobie wpisać. Natomiast jeśli chcemy napisać równanie jakiejś prostej prostopadłej do tej prostej, to musimy dobrać tak współczynnik, żeby iloczyn tego współczynnika i tego, który dobierzemy, był równy minus jeden. Czyli trzy drugie razy coś równa się minus jeden. Jak dobrać tą liczbę a dwa? Ta liczba musi być dobrana tak, żeby skrócić, prawda, dwójkę z dwójką i trójkę z trójką. Czyli ta liczba będzie na pewno dwie trzecie, ale jeszcze z minusem, bo tutaj musi wyjść minus jeden. I tu wygodne jest takie stwierdzenie, że proste prostopadłe mają takie współczynniki, które są liczbami przeciwnymi i odwrotnymi. To są dokładnie liczby spełniające ten tutaj warunek, który mamy napisany. Czyli jeśli na przykład współczynnik kierunkowy tej prostej jest trzy drugie, no to prostej prostopadłej będzie przeciwny, czyli minus i odwrotny dwie trzecie.
Minus dwie trzecie x i znowuż plus albo minus jakaś tam liczba. Jeśli współczynnik kierunkowy jakiejś prostej by był równy na przykład minus cztery piąte, to prostej prostopadłej, to byłby ten a jeden, to prostej prostopadłej będzie przeciwny i odwrotny, czyli na plusie, bo liczba przeciwna do ujemnej jest dodatnia, i tutaj byłoby pięć czwartych. Jeśli mielibyśmy współczynnik kierunkowy jakiejś tam prostej równy trzy, to do niej prostopadła będzie, będzie miała współczynnik kierunkowy przeciwny, czyli minus i odwrotny. Odwrotnością trójki jest jedna trzecia. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I na koniec yy, zbierzemy te informacje w takim ćwiczeniu. Mamy wzór funkcji. Yy, dany jest wzór funkcji. I ten wzór funkcji będzie zawierał tak zwany parametr, literkę. Y równa się dwa plus jeden minus trzy a x. I za chwilę do tego wzoru jakieś polecenia będą dane. Tylko tutaj taka uwaga, ponieważ wzór tej funk-, wzór tej funkcji jest napisany troszkę tak odwrotnie. Gdyby nas ktoś zapytał, jaki to jest współczynnik kierunkowy, no tak popatrzymy, a z przy-, dwójka z przodu, to pewnie współczynnik kierunkowy to dwa. Nie, współczynnik kierunkowy to ta liczba, która stoi przed x-em. Czyli dobrze jest przerobić od razu ten wzór do postaci takiej. I ta liczba to współczynnik kierunkowy, ta liczba to wyraz wolny. Czyli wzór funkcji w tej postaci będzie dużo, dużo wygodniejszy. Y równa się jeden minus trzy a x plus dwa. To może przepiszemy na następnej stronie. Y równa się jeden minus trzy a x plus dwa. I pierwsze pytanie jest takie. Dla jakiej wartości a wykres tej funkcji przechodzi przez punkt jakiś a o współrzędnych minus jeden, cztery. Czyli musimy dobrać tak literkę a, żeby wykres tej funkcji przechodził przez punkt A. Co to znaczy, że wykres funkcji przechodzi przez punkt? To znaczy, że jeśli za x wstawimy minus jedynkę, to y otrzymamy cztery. Czyli cztery równa się jeden minus trzy a razy minus jeden i plus dwa. Rozwiązujemy to równanie. cztery równa się jeden razy minus jeden to minus jeden, minus trzy a razy minus jeden to plus trzy a i plus dwa. Przenosimy a, minus trzy a równa się, no tutaj minus jeden plus dwa to będzie jeden, po prawej stronie minus cztery, czyli minus trzy a równa się minus trzy. Dzielimy przez minus trzy i dostajemy, że a jest równe jeden. Czyli dla a równego jeden, jeśli tu byśmy za a wstawili jeden, dostaniemy taką funkcję, której wykres przechodzi przez ten punkt. Następny podpunkt jest taki, dla jakiego a funkcja jest malejąca. Kiedy funkcja jest malejąca? Funkcja liniowa jest malejąca, jeśli jej współczynnik kierunkowy jeden minus trzy a jest mniejszy od zera. To jest współczynnik kierunkowy, ma być mniejszy od zera, czyli tu rozwiązujemy pewną nierówność. Minus trzy a jest mniejsze od minus jeden, dzielimy przez minus trzy i uwaga, zmiana znaku, a jest większe, minus jeden przez minus trzy to jest jedna trzecia, bo minus przez minus daje plus. Podpunkt C, podpunkt C jest taki, yy, dla jakiego a ta prosta, wykres yy, tej funkcji jest równoległy, tutaj napiszmy równoległy, do wykresu funkcji i tutaj ta funkcja jest taka, minus x plus jeden. Dla jakiego a wykres tej funkcji i tej funkcji są równoległe. Kiedy wykresy funkcji są równoległe? Jeśli mają takie same współczynniki kierunkowe, współczynniki przy x. Czyli dostajemy równanie jeden minus trzy a jest równe, tu współczynnik kierunkowy jest minus, minus jeden oczywiście, minus, yy, sam minus, no to jest minus jeden. Rozwiązujemy proste równanie, minus trzy a jest równe minus jeden minus jeden, czyli minus trzy a jest równe minus dwa. Dzielimy obustronnie przez minus trzy i dostajemy, że a jest równe dwie trzecie. Dostajemy, że a jest równe dwie trzecie. I ostatni podpunkt, no można się chyba domyśleć, będzie tutaj chodziło o prostopadłość dwóch prostych. I pytanie, kiedy wykres tej funkcji jest prostopadły do wykresu funkcji y równa się minus dwa x plus sześć. Kiedy wykresy dwóch yy, funkcji liniowych są prostopadłe? Jeśli iloczyn współczynników, czyli a jeden razy a dwa jest równe minus jeden. Tutaj nie musimy korzystać z tego stwierdzenia, że muszą być odwrotne i przeciwne, chociaż możemy, ale łatwiej chyba będzie wprost podstawić do tego równania, czyli Współczynnik jednej prostej minus dwa razy, i tu koniecznie nawias, współczynnik drugiej, współczynnik kierunkowy drugiej, jeden minus trzy a musi być równy minus jeden. Rozwiązujemy proste równanie. Minus dwa razy jeden to jest minus dwa, plus, bo minus i minus sześć a jest równe minus jeden. Czyli sześć a jest równe tutaj minus jeden i tutaj dwójka przejdzie na prawą stronę, to będzie plus dwa, czyli minus jeden plus dwa to będzie jeden. Dzielimy obustronnie przez sześć i dostajemy, że a jest równe jedna szósta. Czyli dla a równego jedna szósta wykres tej funkcji i tej funkcji są do siebie prostopadłe.